Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Mateusza, czytany z Biblii Tysiąclecia. Sprawa zmartwychwstania. Owego dnia przyszli do niego saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zapytali go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz powiedział, jeśli ktoś umrze bezdzietnie, niech jego brat pojmie wdowę po nim i wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było u nas siedmiu braci. Pierwszy ożenił się i umarł, a ponieważ nie miał potomstwa, zostawił swoją żonę bratu. Tak samo drugi i trzeci, aż do siódmego. W końcu po wszystkich umarła ta kobieta. Do którego więc z tych siedmiu należeć będzie przy zmartwychwstaniu? Bo wszyscy mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: jesteście w błędzie, bo nie znacie Pisma ani mocy Bożej. Przy zmartwychwstaniu bowiem nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, lecz będą jak aniołowie Boży w niebie. A co do zmartwychwstania umarłych, to nie czytaliście, co wam Bóg powiedział w słowach: ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba? Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. A tłumy, słysząc to, zdumiały się jego nauką. No, ten, ten fragment jakby powinien rozwiać każdemu wątpliwości, kto zastanawia się nad tym, jak będzie wyglądało, czy, czym jest życie wieczne, tak? Bo tutaj te spory teologiczne są dalej w zasadzie żywe i ja już spotkałem się z różnymi opiniami, włącznie z takimi, że no tak, tak naprawdę no to, to w zasadzie żadnego życia wiecznego, jako że wiecznego nie będzie. No są różne dziwne koncepcje, natomiast tutaj Jezus wprost odpiera atak tych saduceuszy, tak, atak, no, no oni po prostu chcieli go, chcieli tą historią udowodnić, że, że koncepcja zmartwychwstania, życia wiecznego jest bez sensu. O, to tak mi się przypomniała <laughs> taka, taka anegdota swoją drogą. Kiedyś też słyszałem taką dyskusję, że no jak to, to przecież to jest bez sensu, że reinkarnacja musi istnieć, bo, bo jakby, jakby nie, ist, nie istniała, to, no to strasznie dużo byłoby tych dusz, prawda, potrzebnych, no bo przecież ludzie w kółko się rodzą, tamci umierają, jeżeli teraz jest siedem miliardów, za powiedzmy pięćdziesiąt lat będzie kolejne, no to tych dusz będzie, będą miliardy miliardów w, w, w jakiejś tam przyszłości pewnej. No, jakby pierwsza rzecz podstawowa, no to dlaczego miałoby to wykluczać w ogóle koncepcję duszy jako nośnika powiedzmy, świadomości i duszy, która raz, raz się rodzi, raz, która jest przypisana do jednego ciała, które raz się rodzi, raz umiera i koniec. Nie, nie wyklucza to moim zdaniem w, w, tego. <laughs> Jeżeli wierzymy w życie wieczne, wierzymy w moc jedynego Boga, Ojca, no to nie ma tutaj problemu, żeby to królestwo Jego było po prostu olbrzymie. Druga sprawa, no to fakt, że, że, że przecież tych ludzi w historii świata było dużo mniej. Teraz mamy najbardziej ludny okres w historii świata, więc wcześniej było, było tych ludzi i to wcale nie tak dawno temu, tylko jeszcze patrząc dwieście, trzysta, pięćset lat do tyłu, tej ilości lud, ludność państw była dużo, dużo niższa. No, a już w ogóle patrząc dwa tysiące lat wstecz, czy pięć tysięcy lat wstecz, no to, to, to było bardzo, bardzo e, tych ludzi tak naprawdę mało w porównaniu do tego, co jest teraz. Ale to jest dygresja e, taka, bo <laughs> to mi się... Tam był podobny argument, podobnej e, jakby wagi, co ten tutaj. <laughs> Tutaj było tak, ta historia o tych siedmiu braciach. No Jezus mówi, no podważa w ogóle to, że oni nie rozumieją, nie rozumieją pism, nie, nie znają mocy Bożej. I tłumaczy, że po, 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 zmartwych, po zmartwychwstaniu nie będzie małżeństw. To może jednych zasmuci, drugich u, ucieszy, ale myślę, że no, małżeństwo jest pewną próbą jednak <laughs> mimo wszystko. Jeżeli ją nawet tutaj dobrze odrobimy na ziemi, no to myślę, że jednak wieczność mm, trwale spędzona w związku małżeńskim. No myślę, że Bóg to sensownie jednak zaplanował, <laughs> że tego, że będziemy jak bardziej jak aniołowie w niebie, a nie, a nie, nie, nie jako mąż i żona w tym w niebie. E, I tu jest jedno bardzo ważne zdanie. Bóg, znaczy Jezus mówi, że Bóg tak, powiedział w, w, w słowach: ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. I Jezus mówi, Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. To jest bardzo ważne zdanie, bo ono pokazuje, że w, po śmierci tak naprawdę w gruncie rzeczy z tym człowiekiem próby powiedzmy jakiegoś y, pojmowania tego świata umarłych no, są po prostu bardzo ryzykowne. Tak? My nie wiemy, co jest po tej drugiej stronie. Y, Bóg nie... Bóg jest... Bóg kocha życie. Bóg stworzył życie i Bóg chce yy, chce mieć chce mieć życie wokół siebie, tak? To, co jest po śmierci, to człowiek albo śpi, albo jest w jakimś wymiarze, w którym w którym Bóg no, w którym Bóg docelowo nie chce go umieścić. My nie, potraf- nie rozumiemy tego, nie, nie znamy tych rzeczy, dlatego próba obcowania w jakiś sposób z tym, z tym, z tym drugim światem no jest bardzo ryzykowna. I w gruncie rzeczy, prób, nie wiem, właśnie, no, modlenie się do jakichś świętych, do jakichś yy, swoich tam babć, cioć i tak dalej. To jest naprawdę bardzo, bardzo bez sensu. Próba jakiegokolwiek kontaktu z nimi, nawet nad grobem, jest bez sensu, jest, znaczy nie, może nie tyle bez sensu, co jest ryzykowna. Po prostu nie, nie wiecie, z czym będziecie mieli do czynienia, z czym się próbujecie skontaktować. Dlatego cały też kult świętych w ogóle w kontekście tego jednego, tej jednej wypowiedzi Jezusa jest, no jest tak naprawdę igraniem z, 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 z siłami, których kompletnie nie rozumiemy. Znaczy, jeżeli prosimy jakiegoś zmarłego o, o wstawiennictwo, a my tak naprawdę nie wiemy w ogóle, w jakim stanie jest jego świadomość po drugiej stronie, czy on w ogóle tą świadomość, czy ona jest obudzona, tak? Czy, czy ten człowiek, czy, czy jest w ogóle możliwość kontaktu nawet z tym człowiekiem, a jeżeli jest, to, to czy nie będzie ona w żaden sposób zakłócona i, i tak dalej, i tak dalej. Kult świętych w kontekście tego słowa, gdzie mówi się, że Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych, no to jest kompletna pomyłka. Dlatego chciałbym od tego, od tego odwodzić i uświadomić, zwrócić na to uwagę. I to tyle na dzisiaj. Niech was Bóg błogosławi. W imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.